Cześć, tu Iza Organista. Witam na kanale Dekonstrukcje. Dzisiaj opowiem Wam o wnętrzach. Czy każdy może sobie pozwolić na zatrudnienie projektanta wnętrz? Mając mieszkanie pięćdziesięciometrowe i budżet pięćdziesiąt tysięcy na przykład, musimy zastanowić się nad tym bardzo, czy projektant wnętrz to jest dobra decyzja, ponieważ nie oszukujmy się, pięćdziesiąt tysięcy to jest dość mało na takie mieszkanie. Ale są kwestie, które warto poruszyć przy takiej decyzji, ponieważ projektant wnętrz może zaplanować dobrze budżet, może zaprojektować wnętrze, które będzie służyć na lata, bo będzie funkcjonalne i dostosowane do potrzeb, o których można sobie nawet nie zdawać sprawy w pierwszej chwili. Takie mieszkanie w przyszłości może być szybciej sprzedane, bo będzie po prostu dobrze wyglądać na zdjęciach. Mamy w nich pokazane przede wszystkim, jak wygląda przestrzeń, którą projektujemy, jak rozmieszczamy w niej meble, jakie są faktury, tekstury. Można sobie zobaczyć kolory, co jest bardzo ważne, i zobaczyć, czy to wszystko do siebie pasuje. Wykonujemy takie wizualizacje zaraz po stworzeniu układu funkcjonalnego, który omawiamy z klientem w pierwszej kolejności w przystąpieniu do projektu. Rzut z góry to jest widok równoległy do podłogi, w którym e, widzimy wszystko e, z góry, jak sama nazwa mówi. Przede wszystkim chodzi w nim o rozkład mebli. E, są też podpisane różne sprzęty, jakie się znajdują w tym rzucie i wykorzystujemy ten rzut z góry w momencie, gdy zaczynamy projekt, właśnie tak jak mówiłam w pierwszym pytaniu, zaczynamy projekt od rzutu. I tam robimy rozmieszczenie mebli, tak żeby można było w różnych wariantach zobaczyć, jak można funkcjonalnie rozmieścić sprzęt w pomieszczeniu. Rysunki techniczne to są uproszczone graficznie rzuty pomieszczeń. Stosujemy je dlatego, żeby wykonawcy mogli zobaczyć, jak wykonać różne etapy projektu. Żeby wiedzieli, gdzie zrobić listwy, sztukaterię, robimy też rysunki wtedy mebli, jeżeli są robione na zamówienie. I tak to wygląda. Nie współpracujemy z ekipami remontowymi, natomiast posiadamy kontakty do sprawdzonych firm remontowych i bardzo chętnie z nimi współpracujemy na zasadzie polecenia. Nie są to nasi podwykonawcy, dlatego z każdą z ekip będzie trzeba podpisać osobną umowę. Dziękuję za dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do zadawania ich na dole. Są tam również linki do naszych stron. Subskrybujcie kanał i widzimy się następnym razem.
<laughs> Nie, dobra. Ym. Cześć. Dobra, dobra. Matko, ja nie wiem. <laughs>
My mind, I'm sipping some red, red wine.
I like to see you wiggle, it makes me dribble. Fancy a fiddle, I like to see you wiggle, it makes me dribble. Fancy a fiddle, I like to see you wiggle, it makes me dribble. Fancy.